Wszystko o firmie, nazwa firmy, pieczątka może być firmowa. I tutaj są pana dane.
Nasze zadania tutaj na punkcie w Boguszowicach to pomoc Straży Granicznej w kontrolowaniu pojazdów ciężarowych. Sprawdzamy, czy numer rejestracyjny zgadza się z tym, który jest podany na formularzu.
Podziękował. Miłej roboty.
Rozdajemy żywność i wodę kierowcom, którzy stoją nawet po kilkanaście kilometrów w korku.
Uzgodniliśmy ze służbami, że rękawiczki tylko nam wystarczą, ponieważ nie jesteśmy w jakimś kontakcie bliskim z kierowcami.
Jeżeli osoba chce, bierze wodę, bierze kanapkę, jeżeli nie, staramy się pomóc w jakiś inny sposób. Generalnie jesteśmy tu po to, żeby pomagać.